To kolejny materiał z cyklu Najtrudniejsze i przy okazji najczęściej zadawane pytania, z jakimi zwracają się do wierzących sceptycy. Odsyłam do poprzednich odcinków, gdzie mierzyliśmy się już z następującymi pytaniami. Dlaczego Bóg dopuszcza zło i cierpienie? Dlaczego jest tyle wyznań i kościołów? A co z tymi, którzy nigdy nie słyszeli o Bogu Biblii? Czy można być zbawionym wyłącznie w imieniu Jezusa? Czy kierujesz się nauką czy wiarą? Linki w opisie filmu. A dzisiaj inne, niezwykle często zadawane pytanie, które brzmi: a właściwie to czym chrześcijaństwo różni się od innych religii? Znasz to pytanie? Otrzymujesz je od innych? A znasz odpowiedź na nie? A może sam, sama się z tym pytaniem zmagasz? Otóż będzie to absolutnie najkrótszy materiał z tego cyklu i nie wymaga on nawet ilustracji ani grafiki. Dziwisz się może, że będzie to najkrótszy materiał, bo myślisz zapewne, że aby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba by poznać wszystkie inne religie i studiować je latami. Czy tak? Nie trzeba. Nie tylko dlatego, że jest ich kilka, to znaczy od kilku do nawet dziesięciu tysięcy różnych religii, więc nie sposób tego rzetelnie zrobić, ale dlatego, że to, co opisuje Biblia, nie jest religią, tylko objawieniem Boga Stwórcy i wezwaniem do relacji z Nim. Więc jeśli ktoś zadaje mi pytanie, a właściwie to czym chrześcijaństwo różni się od innych religii, to ja odpowiadam krótko i w następującej kolejności. Różni się dwiema rzeczami. Oto pierwsza. Otóż wszystkie religie świata, <laughs> i dlatego są religiami, bazują na zasługach człowieka. Zasługach człowieka, aby przypodobać się bóstwu i zyskać jego akceptację. Relacje z Bogiem Biblii zaś można uzyskać wyłącznie na podstawie zasług samego Boga, a nie swoich zasług. Rozumiesz różnicę?
I druga. Wszystkie inne religie świata każą czekać ci do samego końca, abyś mógł, mogła przekonać się, czy wypełniając określone zasady uzyskasz, czy nie uzyskasz akceptacji bóstwa. Zaś relację z Bogiem Biblii rozpoczynasz od bycia zaakceptowanym, zaakceptowaną i od tego momentu zaczynasz żyć w innej rzeczywistości i masz pewność twojego wiecznego losu. A na koniec mówię jeszcze, że, i wielu jest bardzo zaskoczonych tym stwierdzeniem, że Jezus nie przyszedł założyć żadnej religii. Religii, jaka spełniałaby jakąkolwiek ze znanych definicji tego zjawiska i że Biblia nie opisuje chrześcijaństwa, o które pytają ludzie w tym pytaniu. W Biblii bowiem nie ma takiego pojęcia jak chrześcijaństwo. Biblia go po prostu nie opisuje. Biblia nie mówi o chrześcijaństwie. Biblia mówi za to na przykład, uważaj, o byciu adoptowanym dzieckiem Bożym, mówi o Kościele, ale przede wszystkim Biblia mówi o Królestwie Bożym. I choć każde adoptowane dziecko Boże jest członkiem niewidzialnego Kościoła, a Kościół jest częścią funkcjonowania Królestwa Bożego, to ani Kościół, ani samo Królestwo nie są chrześcijaństwem, czyli czymś, co jest wyłącznie ludzkim opisem, co znamy wyłącznie z opisów w encyklopedii, w Wikipedii i z obserwacji funkcjonowania ludzkich organizacji kościelnych i religijnych, z których niektóre nawet same nazywają się chrześcijańskie. I tu ośmielam się odesłać Cię do innych moich materiałów o następujących tytułach. Co to znaczy, że jesteśmy dziećmi Bożymi? Dlaczego jest tak wiele wyznań i kościołów? Oraz do materiału Czym różni się religia od królestwa? Linki w opisie filmu. W opisie filmu podam również odnośniki do wersetów, które za chwilę zacytuję. No dobrze. Podsumuję więc i powtórzę te trzy elementy, które uświadamiają nam różnicę pomiędzy relacją z prawdziwym Bogiem a jakąkolwiek religią tego świata. Pierwszy. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę. I to nie z was, Boży to dar. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. On grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom dla sprawiedliwości żyli. Jego sińce uleczyły was.
Tak Nowy Testament opisuje relację z Bogiem. Nie uzyskujesz jej ze względu na twoje zasługi, tylko ze względu na zasługi Syna Bożego, Jezusa, a ty masz do nich dostęp z łaski Boga przez twoją wiarę. I pozwól, że przytoczę tu pewną anegdotę. <laughs> Nie wiem, czy prawdziwą, ale osadzoną w historycznych czasach napoleońskich. Otóż pewna matka dotarła do samego Napoleona, który mógł ułaskawić jej syna skazanego na śmierć za jakąś przewinę w napoleońskiej armii. I ta matka woła do Napoleona: cesarzu, daruj mu życie, okaż mu łaskę. <laughs> A Napoleon pyta, a czymże to on zasłużył na moją łaskę? A ona mówi, gdyby mój syn czymś zasłużył na twoją łaskę, panie, to nie byłaby już twoja łaska. I ta druga różnica. Nowy Testament mówi: Bóg, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego. Bo druga różnica to to, że w momencie uwierzenia Jezusowi i skorzystania z Jego łaski jesteś natychmiast przenoszony, jesteś natychmiast przenoszona do Jego królestwa i w nim żyjesz i funkcjonujesz, a nie czekasz na swój koniec, aby się przekonać, jak ci też poszło w dziele zasługiwania na przychylność Boga. Czy rozumiesz już, że zaczynasz od pełnej akceptacji i że zaczynasz od pełnej relacji z Bogiem? I dlatego powtórzę jeszcze ten trzeci element. Relacja z żywym Bogiem Biblii nie tyle różni się czymś od wszystkich innych religii tego świata, ona, z tych pierwszych dwóch powodów, jakie wymieniłem na początku, nie jest w ogóle religią. Bo jak dobrze mówi samo określenie religie świata, są one religiami tego świata, świata człowieka, bo są jego wytworami. A relacja z żywym Bogiem jako jedyna przekracza tą granicę. A ty masz relację z Bogiem Biblii?